Asekuracja Piotr Żyła. Owca i paczka 10. Pauz.
Po co z flashem? Wyłącz flash. Kurwa debilu.
I tak nic nie było widać tego flesza. Załóż słuchawki, żebyś się wczuł w muzykę. Skurwysynie. I ogień.
Czyj to telefon?
Ek to pizdy.
A, bo to w pokrowcu.
No.
Dawaj!
Jeszcze raz.
Ja myślę, że jeszcze dwa.
Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy?
<laughs> Dało radę.
Yeah!
Rekordzik?
Poszło.
Jest jakiś rekord?